Hej, cześć, siemanko, z tej strony Kogutek. Witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Jak widzicie, jesteśmy w grze Clash Royale. Mogliście się tego spodziewać, ale ja się nie spodziewałem tego, że nasz klan tak urośnie. Już wam opowiadam i dzisiaj temat odcineczka właśnie, jak możecie zauważyć, że no tego się nie spodziewałem, bo naprawdę się tego nie spodziewałem i zapowiedź openingu, gdzie będzie naprawdę bardzo, ale to bardzo duży opening na moim Smurfie. Zobaczycie, jakie tam mam puchy i tak dalej, i tak dalej. Dzisiaj mamy 9 crown chestów, 2 golden chesty, ale to tak na drugim planie. Zagramy sobie meczyk na arenie oczywiście. Już wam pokazuję, o co chodzi z tym klanem. Widzicie, no podstawa oczywiście, pierwsze miejsce zawsze na Clan Warsach, robimy fulla przeważnie. Tutaj mamy właśnie, ruszyło nam naprawdę wojny, wygrywamy i widzicie, mamy już 686 puszek, czyli prawie 100 puch do przodu i mamy naprawdę full clan i co chwila muszę tu wywalać jakieś osoby. Oczywiście bardzo pozdrawiam Aro, gdzie on jest naprawdę najbardziej tutaj aktywnym, jeśli chodzi o CW właśnie graczem, oczywiście wraz ze mną i z Michałem, więc zagramy sobie właśnie dzisiaj jeden meczek na arenie, zobaczymy, czy się uda, bo myślę, że w tym sezonie chciałbym polecieć po młotka, młoteczka dokładnie tak, ale to zobaczymy. Także na start Golden Chesty szybko. Sorry, że tak szybko otworzyłem. I wiecie co? Otworzymy sobie dwa Crown Chesty, zagramy sobie meczyk. Ok, i drugi Crown Chest. No, tak widzicie, tak się prezentuje. I zagramy sobie meczyk na arenie. No co, Golem na już tak pewnie znacie. I jeszcze właśnie jedna ciekawostka, zapomniałem dodać przed chwilą. To 11 King, ale to już mniejsza. I mamy max level golema, proszę państwa. Widzicie, max level, golem 13, Horda 13, niedługo gang goblinów na 13 też. Ale to w swoim czasie na pewno. Ok, tutaj widzę jakiś dziwny deck z Hogiem. Tutaj on wcześniej puścił beczkę. Ok, stan spokojnie tutaj, sorki za powiadomienia, no ale nic z tym nie zrobię, nie? Ok, elektro. Jeszcze sobie podbiegnie trochę na rage do wieży i on zrobił duży błąd w sumie, dając tego wizarda. Bo ja sobie teraz mogę dać golema. Oby nie miał tylko Inferno Towera, bo ponieważ będę wtedy no w nieciekawej pozycji. I myślę, że ten meczyk jest ogólnie do ugrania. Ok, log szybko tutaj na tą beczkę. On rzucił fajnego zapa, no i niestety mamy po wieży. No może nie po wieży, no ale ta wieża już ubita tak naprawdę, więc ją już sobie odpuścimy.
Okej, on rzucił tylko szkielety. Spróbujmy te strzałki jeszcze. Okej, coś dało, bo golem uderzył. Tak to by nie uderzył. Dwa razy nawet uderzył, więc jest fajnie. Okej, bacy się rozwaliły, no i mamy wieżę. Więc wygrywamy 1-0. On ma tutaj 1000 puch, 1000, przepraszam, 1000 HP, już nie. Więc ta wieża jest. Mamy po jeden tak naprawdę. No chyba że jakimś cudem utrzymam tą wieżę, ale wydaje mi się, że puści po prostu sobie tu Prince'a czy Hoga, no i już nie będę mógł nic zrobić. A ja sobie tutaj konstruuję. No, dokładnie tak. No i on puści tak bodajże Zapa. No to loga, no ale już widzicie, mamy raz dwa eliksir, więc myślę, że to jest mój mecz. Myślę, że wygrany jak najbardziej, bo robi nam się taki atak teraz, że myślę, że po prostu się nie obroni. Nie jestem pewny. No niepewny, nie można być niczego pewnym. Ale jak najbardziej widzicie, no to Elektron to jest bardzo dużo eliksiru, mam przewagę. On jeszcze niepotrzebnie zupełnie puścił tego Fireballa, bo miał dokładnie wieżę na zapa, czyli na dwa eliksiru, a ja sobie lecę z kolejnym golemem, więc no wygrałem. Wygrałem meczyk na arenie. Okej, idziemy po trójeczkę. Myślę, że trójeczka siądzie jak najbardziej. Tak jest, mamy trójeczkę. I tak emotki w ogóle się prezentują. Ostatnio sobie kupowałem. Z eventów też dużo wygrałem. Na przykład tak jak ta. I Golden Chestik mamy oczywiście do otwarcia. I co? Otwieramy sobie crown chesty. 6 crown chestów, 7, przepraszam. Sobie otwórzmy, może jakaś legenda wypadnie. Okej, na spokojnie. Gemsy, bomber, arrowsy. Arrowsy się przydadzą, bo zbieram, choć mam 10 level, ale na arrowsy nie stawiam teraz, no bo wiecie. 10 level, no i hordę na 13 skontrują, więc niepotrzebne mi na razie arrowsy na wyższym levelu, ale jak najbardziej sobie zbieram. A teraz właśnie idę w Goblin Gang. Zaraz wam pokażę właśnie dokładnie mój deck, jakie levele i tak dalej. Ok, jeszcze dwa crown chesty szybko. No to i nie liczyłem na żadną legendę oczywiście. Legend mi nie brakuje, bo mam wszystkie. Ale zbieramy sobie na 12, jeszcze 4 sztuki. Tak się prezentuje mój deck, takie levele. Widzicie, niedługo gang goblinów na maksie. Więc myślę, że młotek powinien być wbity w tym sezonie. O ile mi się będzie chciało wbijać, bo trochę jest z tym roboty. Więc dziękuję wam za oglądanie tego materiału. Wbijajcie do klanu, jeśli macie ochotę. Trzymajcie się, do zobaczenia w następnym odcinku. Yo!